Piąta konferencja Paliwa z odpadów organizowana przez firmę Abrys. 5 lat zmian na rynku, 5 lat zmian przepisów. W jakim punkcie dziś się znajdujemy?
Ja bym powiedział, panie redaktorze, po pierwsze chwała Abrysowi za to, że udało mu się zorganizować taką konferencję, która na stałe wpisała się w kalendarium konferencji w Polsce. Jest największa w Polsce konferencja o największym udziale, o najliczniejszej reprezentacji i o najfajniejszym programie merytorycznym również. Ta konferencja wpisała się bardzo dobrze w czasy, gdzie nastąpiły bardzo silne zmiany na rynku paliw z odpadów. Przypominam taką retrospekcję pięcioletnią sobie krótko zróbmy. Po pierwsze, 5 lat temu nie mieliśmy standardów odpadowych, były tylko pierwsze papiery przychodzące z Unii. Dzisiaj już mamy częściowo z nich wprowadzone do systemu polskiego, częściowo nawet po polsku. W czasie tym powstały ripoki. 5 lat temu jeszcze nie było podstaw prawnych, nie było ripoku. Dzisiaj sobie nie wyobrażamy już gospodarki. Zmieniło się również układ czystości w gminie. Mamy dzisiaj jasne reguły odnośnie tego, kto posiada odpady, co dalej z nimi robić.
Budujemy spalarnię.
Natomiast budujemy spalarnię, tak, bo przecież to jest też ważny element w naszym całym łańcuchu gospodarowania odpadami, ale oczywiście wiele rzeczy nie jest załatwionych. Mamy dużą część odpadów, czyli paliw z odpadów, które dalej mają status odpadu, które niestety po przejściu przez układ technologiczny przemian, no, są niestety składowane w dużej części. Cementownie biorą tylko ten milion ton, czy 1,5 miliona w swoim szczytowym okresie, ale na pewno dzisiaj tych 3-4 miliony ton lądują dalej na składowiskach po przekotowaniu, co na pewno jest pewnego rodzaju dziwactwem.
Jak to zmienić?
No po pierwsze trzeba się dużo mocniej otworzyć. Mamy podstawy prawne, jest kilka nowych ustaw, jest ostatnia ustawa o OZE. Natomiast nie zmienić tego bez energetyki, bez ciepłownictwa, a więc musimy wykorzystywać paliwa z odpadów, tak jak sama nazwa wskazuje, jako paliwo, czyli do generowania energii. Czy system spalarniowy? W dużych miastach moim zdaniem tak, w mniejszych miastach nie, bo ten biznes się nie zamyka w przypadku takiej mniejszej wspólnoty niż 100 tysięcy mieszkańców. A więc lokalne rynki ciepła, modernizacja istniejących obiektów kotłowych. Ja przypominam, że od 2016 roku i tak te obiekty będą podlegały dużo ostrzejszym standardom emisyjnym, a więc mniej pyłu, mniej dwutlenku siarki. I być może trzeba te dwie rzeczy pożenić, czyli modernizację układów kotłowych, ale z przestrojeniami albo wprost na instalacje dedykowane do spalania SRF-u, albo jako współspalarnię, czyli najczęściej węgiel kamienny i SRF.
Po 1 stycznia 2016 roku teoretycznie ma obowiązywać zakaz składowania frakcji o kaloryczności powyżej 6 MJ na kilogram. Czy jest możliwe, żebyśmy w tym czasie się jeszcze zmieścili z działaniami, które umożliwiłyby rzeczywiście realne wprowadzenie w życie takiego zakazu, czy powinno się po prostu ten zakaz przedłużyć?
Znaczy, ja uważam, że nie powinno się przedłużać.
I z drugiej strony wiemy, że się nie zmieścimy. Nie zmieścimy się czasowo, jeżeli dzisiaj cały świat, nazwijmy to ciepłownictwa i energetyki, zaczyna dostrzegać problem i widzi szansę również na kreowanie dobrego biznesu, ale każdy cykl inwestycyjny, poczynając od projektowania, pozwoleń na budowę, uzgodnień z lokalnymi społecznościami, to jest czas co najmniej 2,5-3-letni. Może dwuletni w przypadku rekonstrukcji takiego kotła, takiej instalacji. A więc do 2016 już tak nie zdążymy. Takie instalacje w Polsce powinno powstać nie 2 lub 3, czy nie 6 jak spalarni, tylko powinno ich powstać 40, 50. W takich wszystkich miastach mniej więcej o liczebności między tam 30 a 80 tysięcy mieszkańców. Takich miast trochę w Polsce jest. I pytanie oczywiście, czy to powstanie, znak zapytania i najważniejsze pytanie, kiedy? Na pewno nie przed 2016 rokiem. Moim zdaniem w dużej części powstanie to na przestrzeni lat 16-18. No i teraz co w okresie przejściowym? Nie wiem, nie mam pomysłu. Sam odradzałbym przesuwanie w czasie. Zabiegi również takie z przekładowywaniem odpadów po to, żeby tylko umożliwić jeszcze ich składowanie przez jakiś czas. No to w jakimś krótszym okresie czasu być może ma rację bytu, no bo coś z tym trzeba zrobić. No więc powstaje pytanie, czy zgadzamy się na ewidentne łamanie prawa, czy stosujemy protezę. No na logikę trzeba by powiedzieć, że lepiej zrobić protezę, ale nie zapominając o tym, że ta proteza tylko ma funkcjonować pewien krótki czas i muszą być stymulacje, przede wszystkim stymulacje, inne podejście i relacje między na przykład spółkami ciepłowniczymi, gospodarką komunalną, dużymi koncernami energetycznymi, które myślę, że byłyby skłonne zainwestować odpowiednie pieniądze, widząc stabilność dostawy paliwa, taniego paliwa z jednej strony, a z drugiej strony stabilność odbioru rynku ciepła. Jeżeli lokalny samorząd zapewni taki układ, czyli zapewni paliwo na 15 lat i powie, że nie będą to ceny zdecydowanie niższe od cen węgla i zapewni jednocześnie dostęp do rynku ciepła, to muszę powiedzieć, że każdy normalnie myślący prezes spółki ciepłowniczej czy dużego koncernu energetycznego powie, tak, ja w to wchodzę.
Są powody może, jeśli nie do optymizmu, to do myślenia pozytywnego. Za rok podczas szóstej konferencji powiemy, sprawdzam.
Dokładnie tak. Już dzisiaj możemy chyba zaprosić wszystkich na szóstą konferencję Paliwa z odpadów.
Oczywiście. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze, bardzo.
Dziękuję.
Pięknie.